Siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku rozpakujemy sobie paczkę z pirotechniką. Troszeczkę zamówiłem pirotechniki znowu, żeby coś tam było, wiecie, <clears throat> żebyście jakieś filmy dostawali. A ja sobie trochę potestuję różne rzeczy przy okazji, jakieś eksperymenty, jakieś coś. A więc cóż, zabieramy się do opakowania. <clears throat> Jak możecie dzisiaj zobaczyć, jestem w innym miejscu. Bo dzisiaj nagrywam z innego miejsca. Tak, żeby było, wiecie, urozmaicenie. Więc rozpakujmy sobie. Kurde, następny raz będę brał chyba tapeciaka. Jezus Maria, to się nigdzie tu... Nie, wezmę tapeciak. O, od razu lepiej. Jak możecie zobaczyć, małe pudełeczko, więc pirotechniki też nie jest za dużo. Aczkolwiek za pirotechnikę zapłaciłem 181 zł. No, więc troszeczkę zapłaciłem, troszeczkę tylko zapłaciłem, troszeczkę. W przyszłości będą... Jeszcze będzie jakaś paczka. No, może niedługo, nie wiadomo. Po prostu jak wleci, to wleci. I tyle. To sobie na boczek. Nie wiem, jak wypadnie to nagranie, które teraz nagrywam. Ale jeśli nie będzie wam pasować, tylko tamte miejsce, gdzie zawsze nagrywam unboxingi w tym pokoju, chcę, żeby było trochę jaśniej, bo <clears throat> już mi kiedyś mówiliście, już kiedyś, że jest za ciemno. To najwyżej samochody mogą wam przeszkadzać tu z ulicy.
Nie wiem, jak ja tu sobie się zorganizuję. Więc tak, chrupeczki. Dużo chrupek. Szukamy, szukamy. Pozwolicie, że sobie tak zrobię. I pierwsze to petardy. Nie będę wstawał, bo to będzie dobrze widać. Granat. Granat od Tomaszka. 6 sztuk. Jak zwykle robię recenzję, nie? Produktu. Ale zacząłem już mówić wszystko. Dobra. Odłożymy sobie to na bok. A to tutaj. O. Tu widać, że Boże, gdzieś tam schowałem sobie. Szukamy następne. Wracając do tych granatów. Przetestujemy je sobie i zobaczymy, jak one wypadną. To będzie taki test. <clears throat> Tutaj mamy takie stroboskopiki. 10 sztuk. 10 sztuk. Zobaczymy, co to będzie. Następne, oczywiście nic nie widzę. Próbuję w ciemno. Szukam, szukam, szukam. O! Kupiłem petardy. A? Jakie petardy? Bo to w tej ręce będzie. Jakie petardy? Coś wam przypominają? Bo mi one coś przypominają. Ale o tym będzie niedługo. Więc takie dwa bulldog. Zobaczymy sobie je. Myślę, że niedługo. Następne. Nie mogę wyjąć. A, dobra, tu coś jest. Wyciągnę to.
Taka flara, w tej łapie widać. Taka flara PXM 65. Czerwona. Zobaczymy, zrobimy sobie takie może... Zrobimy porównania flar i zrobimy takie coś. Zobaczę jeszcze, co tam dokładnie wymyślę. <clears throat> Szukamy dalej. Może teraz z drugiej strony. O, już wiem, na co natrafiłem. Zgadujcie, na co natrafiłem. Jest dosyć kwadratowe. Jak zgadniecie, napiszcie w komentarzu. Może macie już na to teraz czas. Już nie macie. Taką małą kosteczkę ser. Na pewno ją dobrze znacie. Ale kurde, ja nie wiem, gdzie oni trzymali. Kurde, ja nie wiem, gdzie oni trzymali. Chyba psu z gardła wyciągnęli. Taka rozwalona jakaś, kurde. Jedna rurka wyżej, druga niżej. No. Nie trzeba się od tego odsunąć daleko. Tu coś pobrudzone. Przechowywana dobrze to ona nie była. Więc taką kosteczkę od Piromaxa serem przetestujemy. Co tu mamy dalej? Może drugi koniec. <coughs> Przepraszam Was za mój kaszel. Tu zamówiłem takie cudo. Znowu nie w tej łapie. Ale refleks. Tutaj zamówiłem takie stinger shoty. Wyrzutnia rurowa. Zobaczymy. Zobaczymy. Dwie sztuki. Następnie patrzymy sobie następny. Tutaj mam stroboskopy. Kurde, znowu nie w tej łapie. To się wytnie. Takie oto stroboskopy. Pewnie sobie przetestujemy gdzieś coś. Nie chcę zdradzać wszystkiego, żebyście już nie wiedzieli. Żebyście wiecie, o czym chodzi, żebyście już nie wiedzieli, że a, to będzie takie coś, to może być kijowe. Damy Piterixowi łapy w dół.
Więc to będzie niespodzianka, co będzie w odcinkach. Ja będę takie coś stosował, już dłuższego czasu takie coś stosuję, że nie mówię, co będzie. Nie wiem, jak inni, co nagrywają, ale ja... Przynajmniej ja tak robię. Może następny bok. Teraz z tej strony. Kurde, nie mogę się dostać. Jeszcze jedno powinno być. O, są. Takie trzy kuleczki, takie opakowania. Trzy opakowania, kurde. Uff, zmęczenie już po pracy, kurde, tyle godzin. Dopiero wróciłem, więc jeszcze unboxing nagrywać. Takie kuleczki dymne. Zobaczymy. To nie będzie, z tego nie będzie testu i recenzji, bo to nie ma sensu. To nie ma sensu dawać takiego czegoś. Jak każdy by na przykład wolał kupić sobie za 5, 10 zł albo 8, no do 20 smoka jakiegoś. To sobie może kupić, a nie takie tam kulki. Ale my będziemy mieć pewien eksperyment. Myślę, że wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie fajny odcinek. Już mam tylko to w głowie, co chcę zrobić. <clears throat> Lecimy z następnym. Tu mam flarę kolejną. Znowu, kiedy ja się nauczę trzymać w drugiej łapie to? Taka oto flara meczowa, stadionowa, jak to woli, wszystko to samo. Zielona, jeśli nie mówiłem, bo już... Zobaczymy też ją sobie właśnie z tą flarą czerwoną. Chciałem na dworze nagrywać, ale żeby było jeszcze inaczej trochę ten unboxing, ale hałas za bardzo to troszeczkę wieje. <clears throat> Mam kota na tym, na kamerze i no i jeszcze jedna rzecz, ale to już nieważne. No i nie mogłem, musiałem, a nie chciałem znowu w tym samym miejscu, więc to sobie od razu wyrzucę. No jeszcze folię mogli kurde wziąć.
Na końcu wam powiem, skąd zamówiłem paczkę. O, ale nauczyłem się trzymać już w tej łapie. Brawo ja. Flarka kolejna, niebieska tym razem. Dołącza do tych, przetestujemy. Następne. Co tam jest następnego? Chodź do tatusia. A nie, to może na koniec, bo już tam coś wyczuwam. Chyba same chrupki są. Dobra. Ja pierdzielę. Ale jaja. Na końcu odcinka wam pokażę coś. Właśnie to, co wyciągnąłem. Widzicie? Wulkany. Wulkany. Tylko że jest problem, bo ja już takie wulkany mam. A to kurde, dowcipnij się, kurde. Nie no, pewnie nie mieli i dali takie coś. No ale to mogli mnie powiadomić. Nie? Czy coś w tym stylu. A nie, że dali mi coś, czego ja nie chcę akurat. No ale skąd mogli wiedzieć, że ja testuję pirotechnikę, nie? I że takie coś mam. Dobra. Więc takie wulkany. Takie wulkany od Klaska. Fontan Mix. <clears throat> Później wam pokażę, że też mam takie coś. Żeby nie było, że coś... Że nie mówię prawdy. To wam pokażę. Będę miał tu i tu. Będzie to samo. Nie, żebym coś tam miał do tego sklepu, ale... No kurde, mogli już dać, kurde, powiadomienie jakieś. Bo miałem zrobić akurat zamiar taki pojedynek. Ale widzicie, nie dostałem tego, co chciałem. Dobra, lecimy z następnym. I klasyk, klas. Jak to? A, dobra, bo jeszcze spalę i będzie dopiero. Chciałem coś powiedzieć, ale... <clears throat> I się spalę i co? Wymierający gatunek. O, może tak powiem. Wymierający gatunek. Dum Boom 5G. No, pierwszy raz mam okazję teraz je przetestować. Trochę są za drogie, więc trochę mi szkoda kasy. Za ten cen będę takim Januszem.
I kupię taniej. I więcej. Ale nie zawsze więcej oznacza lepiej. Więc zakupiłem takie Dumbumy 5G. Zostawię je sobie trochę. Trochę ich sobie zostawię na gorsze czasy jakieś. Jak będzie z pirotechniką już całkiem źle, bo już nie jest najlepiej. Ale zostawię je sobie trochę do... Niech sobie leżą. Czy coś jeszcze? A, mam jeszcze jedno. No i będzie wszystko. No i flara biała. Brakuje mi jeszcze żółtej, ale mój budżet jest mały i skromny, więc nie mogłem zamówić więcej. Nie no. <clears throat> To tak było dla jaj. Mógłbym zamówić, ale mam inne wydatki jeszcze. Ale pirotechnikę też trzeba nagrywać, żebyście mieli co oglądać. Więc zakupiłem trochę piro. Na końcu zrobię taki wam bonusik. I odpalimy sobie taką kuleczkę, zobaczymy, bo to są trochę inne kuleczki, jakby takie papierowe. Porównamy sobie, czy one się palą dłużej, czy mniej, czy krócej znaczy się. Nie wiem. Więc teraz zapraszam Was na taki bonusik z kulek dymnych.
No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
I teraz zrobię wam takie coś.
Everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Więc ta paczuszka z piro, którą widzieliście, już sobie wszystko schowałem, jest z Bomba Max, ze sklepu Bomba Max. A więc tym akcentem bym zakończył ten dzisiejszy unboxing, odcinek. Więc jeśli odcinek Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapę w górę, subik mile widziany, dzwoneczek również. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie pewnie niebawem. Także na razie.